Dobra, więc zostawicie łapeczki w górę i uwaga, otwieramy to. Uwaga, otwieramy. Zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję i uwaga, piszcie w komentarzu i uwaga, wow! Siemanero widzowie, jesteśmy dzisiaj w Adopt Me. W dzisiejszym odcinku, widzowie, pokażę wam, co jest nowego w nowej aktualizacji właśnie w tej gierce. Na kanale ostatnio była przerwa, ale tego może już nie być. Myślę, że będę powracał do odcinków takich regularnych, bardziej troszeczkę niż do tej pory. A więc subskrybujcie, łapkujcie, lajkujcie i co? I my przechodzimy do odcinka. Jeżeli chcecie być w ogóle w moich znajomych i w ogóle chcecie ze mną grać na serwerach, wystarczy, że zostawicie łapeczkę w górę, napiszcie swój komentarz i możecie mieć znajomych mieć za koszulkę za sześćdziesiąt robuxów, albo wystarczy mieć followa, gdzie linki wszystkie są w opisie. I dobra, o w ogóle nam przyszło powiadomienie o nowym evencie, który jest właśnie w tej aktualizacji, a więc zaraz wam wszystko pokażę. Tylko wystarczy, że no zrobimy jeszcze na początku kilka rzeczy, teraz tam przejdziemy, więc chwilę poczekamy. Idziemy teraz do wyjścia, do miasteczka jakby. Topsyplay, idziesz czy nie idziesz? Chodź. Aha, widzicie, Topsyplay chciał się z wami przywitać. Siemanko widzowie napisał, więc napiszcie w komentarzu też siema Topsyplay, w ogóle siema, a ja wam przypnę serduszko. Dobra, idziemy do miasteczka, już jest najwyższa pora i pokażę wam właśnie co i jak w tym aktualizacji, w ogóle co robimy w Adopt Me dzisiaj, bo nietypowy odcinek z Adopt Me, bo nigdy tego nie było prawie, że na kanale, a teraz będą więcej filmów troszeczkę właśnie z tej gierki, bo chciałem powrócić do starych czasów, gdzie właśnie w to grałem, a więc no zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Więc jesteśmy teraz w tym, w, w miasteczku jakby już i właśnie mam tu peta mrówkę i może zastanawiać się, dlaczego mrówkę, a mianowicie chciałem sobie pofarmić tutaj pety. W ogóle Piotrek mi wysłał trade'a, dobra. W ogóle jest moim widzem, więc ja mu coś dam, a więc damy mu na przykład tutaj, co on nam daje? Da jakiś rowerek, o dobra, no to damy mu na przykład za to, jako jest widzem i w ogóle mamy znajomych, za kupienie koszulki damy mu króliczka i damy mu na przykład, co by tu dać, zebrę. Dobra, i klikamy teraz accept, jak tak to mam, nie wiem, nie wiem co napisał, ale dobra, akceptujemy, tak, akceptujemy, bo dla, dla widza można wszystko. Dobra, więc dawaj, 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 dawaj. I widzicie, wszystko jest dla widza, więc no, pozdrawiamy Piotrka. Jeżeli chcecie tak być jak Piotrek, to subskrybujcie i róbcie to, co on. W ogóle dostaliśmy tutaj jakąś nagrodę, o wow. Napisał coś. Dobra, a my idziemy teraz, yy, dokończę wam w ogóle, to mamy te latawce. I to są takie z tego eventu właśnie, że możemy launch kite, czyli odpalę latawce jakby. I o, dzięki, dzięki, spoczko, Piotruś. I możemy teraz zrobić coś takiego, że mamy właśnie takiego latawca i za to dostajemy walutę nową, która jest właśnie w tym evencie, który trwa jeszcze dziesięć dni. A więc no, możemy to skorzystać.
Yy, mamy autko, dobra, jedziemy moją limuzyną, wezmę sobie jeszcze tego peta, żeby mógł ktoś wsiąść. Piotrek wsiadasz czy Topsy Play? Piotrek wsiada. I odpalimy sobie wszystkie właśnie te latawce. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Topsy Play nie wsiada, więc idziemy dalej sami. Więc odpalimy sobie wszystkie latawce, pokażę wam właśnie, ile dostaniemy. Bo za każdy latawiec dostajemy sto pięćdziesiąt tych y, jakwa, czyli to jest ta waluta japońska. Nie wiem w ogóle, czy jest japońskie, czy chińskie, nie wiem, nie wiem. Ale dobra. Bierzemy, kurczę, nie mogę wyjść, no nie. O, czemu nie mogę z tego wyjść? Dobra, launch kite. Udało się? Dobra, udało się, okej. Więc, kurczę, czemu nie mogę z tego wyjść? O, dobra, jedziemy do autka. I jedziemy, a nie, co się stało z moim autem? Nie, dobra, jeszcze musimy wysiąść chyba i znowu odrespawnować to auto. Dobra, unequip, equip. I wsiadaj, a nie, bo jeszcze muszę tego peta wziąć. Dobra, wsiadaj, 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 wsiadaj. I jedziemy dalej koło trzeciego latawca szukać, dobra. A więc lecimy, lecimy, lecimy. Zobaczymy, gdzie tu może być latawiec. Nie, jeszcze w drzewo wpadłem. W ogóle, widzowie, nie jestem profesjonalnym kierowcą, więc dlatego może tak mi nie wyszło. Nie umiem jeździć w tej grze, na telefonie szczególnie. Launch kite, dobra. O, patrz, jakiego fajnego to latawca mamy. Jakiś rybacz, nie wiem, co to jest, zobaczymy. Jedziemy dalej. No, wsiadaj, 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 wsiadaj. Wsiadasz czy nie? A, bo mi pet tu grozi, nie. Dobra, musimy go zdjąć. Dobra. Mamy, nie, dałem mu tyle na przypadek, sorka. Pick up i dobra, i teraz wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj. Może uda ci się, czy nie? Dobra, wsiadłeś. Jedziemy dalej, jedziemy, jedziemy ulicą, <laughs> opony, widzowie, asfalt drom. Dobra, jedziemy. Dobra, zobaczymy, tu jest kolejny, o. A więc bierzemy go, launch kite i wsiadamy. Jedziemy do kolejnego miejsca, a ty jeszcze chcesz? Dobra, no to poczekamy na ciebie. Okej, wsiadaj. Wsiadasz czy nie wsiadasz? Wolisz stać? Nie wiem. Jedziemy dalej. Kolejnego mam koło pizzerii tutaj, po prawo. A więc bierzemy go. I co? I teraz wystarczy nam, że jedziemy do ostatniego już chyba? Nie, bo tak, mamy pięć na sześć, a ostatni, widzowie, znajduje się w, w centrum miasta, więc wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj i pokażę widzom właśnie, gdzie to jest. Wsiadasz czy nie? A, bo znowu ten pet. Dobra, wsiadaj, teraz możesz wsiąść. Jedziemy i uwaga, ciekawe, czy na most uda się wjechać. No, no, no i utknęliśmy, widzowie. Dobra, walę, to jedziemy na nogach. Chyba idziemy na nogach, bo nie chce mi się tu... No właśnie, idziemy na nogach. Yy, idziemy, idziesz? Idziesz, dobra. Topsy Play w ogóle tu jest. Siema, Topsy Play teleport-, teleportował się do mnie. Dobra. A my idziemy dalej. O nie, ktoś chce mnie potrącić, nie. Czemu chcecie mnie potrącić? Dobra, idę sobie teraz tutaj i tu koło niebieskiego domku mamy kolejny latawiec, szósty. A więc wiecie już, gdzie są sześć latawców. I dostajemy teraz sześć po sto pięćdziesiąt tych jakwa, więc zawsze coś jest. Dobra. Czy w ogóle te prezenty są, one się co jakiś czas zmieniają. Tu mamy szkołę. Ja potrzebuję, nie, może, nie, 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 dobra, nie potrzebuję nic. Yy, więc no tak, więc pójdziemy teraz sobie, damy mu Jeść? A my do szpitala chyba pójdziemy. Do szpitala pójdziemy po pewną rzecz, która może się wam przydać. Pe, to nie tu pet shop, to nie tu musimy. Tu jest szpital, o dobra. Idziemy do szpitala, widzowie. Idziemy się leczyć. Dobra, a więc yy, niech się załaduje i już wam pokazuję. Dobra, a więc jesteśmy teraz w szpitalu i idziemy na górę, bo musimy jednak naszego peta chyba uleczyć, bo jest chory trochę. A więc Ant, dobra. I możemy go teraz uleczyć, więc on się tutaj leczy. My w tym czasie pójdziemy po wodę, bo przyda nam się na później, jakby coś trzeba było, no to zmontujemy i tą wodę będziemy mieli, więc no zawsze się przyda, nie będzie trzeba łazić po do tej specjalnej do szpitala czy tam gdzieś, tylko mamy ją przy sobie i to za darmo. Bo w sklepie chyba jest płatna, a tu mamy za darmo, bo szpital. Dobra, bierzemy teraz, idziemy po jabłuszka jeszcze, też się przydadzą. Bo jabłuszka jest na przykład, jak pies jest chory, no to nam się nam przydają właśnie, więc bierzemy sobie trochę tego. Nabierzemy sobie troszeczkę tego i lecimy, widzowie, pokazywać wam dalej a evencik, w ogóle cały update'cik, więc yy, dobra. Idziemy, idziemy, idziemy. I co? I w ogóle wpadajcie na Discorda, link w opisie też, bo planuję coś zacząć z tym Discordem, bo ostatnia przerwa była, trochę się na nim porobiło. W ogóle nasza mrówka jest surowego placka. Ja pierniszę, widzowie, mrówki jedzą już surowe placki. Słyszeliście o tym czy nie? Napiszcie w komentarzu, czy słyszeliście o mrówkach, które jedzą surowe placki. Ciekawe, ciekawe, czy ktoś takiego o tym czymś takim wiedział, że coś takiego w ogóle istnieje, jak takie coś właśnie, ale dobra. Niech się ładuje. I mamy w ogóle dwadzieścia pięć koła tych, tych placuszków, znaczy tych jakwe, nie wiem jak się to w ogóle nazywa, ale nie wiem, chyba dobrze to mówię, jeżeli nie, to mnie poprawcie. Dobra, idziemy. I teraz, widzowie, wystarczy, że pójdziemy sobie jeszcze, albo nie, czekajcie, widzowie, pójdziemy teraz tutaj i pokażę wam, jak się teleportować. Klikamy sobie teleport i w ten sposób możemy pójść do tego właśnie całego eventu. Albo, a widzowie, nie pokazałem wam jednej rzeczy, ale no cóż, nie, chyba właśnie będę musiał wam to pokazać. Albo nas cofnęło właśnie przez przypadek i pokażę wam, którędy można jeszcze wejść. Od tego miasteczka jak jesteśmy, tu gdzie jest szkoła i w ogóle szpital, to tu mamy taki portal, o. Tu mamy ten wielki portal koło właśnie tego wszystkiego i tu możemy sobie wejść tak samo do tego eventu, nie trzeba się teleportować. A więc jeżeli jesteście tu blisko, to możecie tędy wejść. I tu mamy takie, widzowie, miasteczko jakby japońskie czy chińskie. Nie wiem, co to, widzowie, jest. Napiszcie mi w komentarzu, czy jak jeżeli wiecie. I tu mamy ogólnie gierkę, którą sobie też zaraz zagramy. A tu mamy, przejdziemy sobie tych rzeczy. I tu mamy teraz y, do tradowania tysiąc buksów pack. A więc możemy za tysiąc pięćdziesiąt buksów kupić tysiąc buksów, żeby komuś je dać. Więc można tradować się pieniędzmi teraz. Ale to nie jest na zawsze, tylko na jakiś czas. Yy, dobra, dalej tu mamy za robuxy. tysiąc robux za Mighty jakiegoś dragona.
Lunar New Year, coś tam. I tu mam jedno, tak samo, więc sobie to zostawię, a kupimy dzisiaj kolejnego i otworzymy. Tu mamy Lunar zwykły Lunar Gift za cztery koła. Tego nie mam. Ale z niego wydropiłem ostatnio tą puszkę tutaj, co jest. Nie chcę jej aktywować. Poczekajcie. Jeszcze raz i ja dostałem właśnie to. I czekajcie, jeszcze raz, tylko, o właśnie to Sweet Rice Drink. I to ostatni cen. Tu mamy w ogóle inventory cały, który możemy z tego zdobyć. A więc ja chciałem te pety. Oby nam się kiedyś udało pety. Ja na pewno będę to farmił. A więc zobaczymy. A w sumie teraz może kupimy to? Może kupimy. Topsy Play jest za nami. Dobra, kupujemy to. dwadzieścia jeden tysięcy wydamy, ale kupimy. Może coś nam się uda, więc buy. I dobra. I uwaga, trzymajcie widzowie kciuki. Trzymajcie kciuki, dawajcie łapeczki w górę, bo uwaga, może nam się coś tutaj trafić porządnego. A więc uwaga i... Wow, widzowie! Mamy co? Aha. Już się widzowie wystraszyłem, że to jest pet, a to jest tylko latawiec. No nieźle. No nieźle widzowie, naprawdę. Myślałem, że to jest jakiś lepszy pet czy coś, ale Ultra Rare w sumie nie jest taki słaby. Ale myślałem, że to jest jakiś pet. Dobra, wystraszyłem się tylko. Tu mamy za cztery tysiące, więc coś kupimy. A więc łapkujcie, łapkujcie, żeby teraz coś wypadło, niby z tańszego, ale może coś wypadnie. A więc uwaga, i co tu mamy? Uwaga. <gasps> O nie, to znowu latawiec. Jezu, ja się straszyłem, myślałem, że to jest tak świeciło się jak pet. No trudno, dobra, mamy latawce dwa. Ajajajajaj, widzowie, kupimy sobie może jeszcze to za tysiąc buksów, za tysiąc pięćdziesiąt buksów, tysiąc buksów gift pack. A więc kupujemy to czy nie? Damy, o właśnie, damy mu tego picia, po to nam było picie, żebyśmy mu dali teraz. Bez łażenia do tego szpitala czy dokądś. A ja sobie chyba kupię tego gift packa. A więc nie wiem, kupić to czy nie kupić? Dobra, później może to kupimy. Teraz idziemy do gierki. czterdzieści pięć sekund zostało nam do gierki. O, tu mamy, dobra, jest, damy. Bo to i tak nas nie przeteleportuje w samo miejsce. Nie, nie, nie chcę trade'a. A więc zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. I dobra, jeszcze mamy trzydzieści sekund. A więc może w sumie... Ale nie, dobra, poczekamy. Dobra, mamy teraz, że gra startuje za trzy sekundy, a więc trzy, dwa, jeden i wbijamy. Dobra, my jesteśmy teraz w takim lobby jakby. I tu mamy tą gierkę i tu musimy chodzić o to, że jeżeli ta postać na nas patrzy, to nie możemy chodzić. Więc uwaga, pokażę wam. A więc jeżeli na nas światełko będzie, to musimy zatrzymać ruch, jakby nie możemy chodzić. Więc uwaga, stop, nawet jest napisane i nie możemy teraz ruszać się. Dobra. A więc jak widzieliście, idziemy jak najdalej, żeby zbierać. Złote są najbardziej warte, a później są te zwykłe. Dobra, ja prawie tu mi zginąłem. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Musimy to oddać właśnie w tą bezpieczną strefę, gdzie akurat nic się nam nie stanie, jak będzie światełko. O nie, prawie bym tutaj... Trzeba uważać, widzowie. Idziemy dalej, dobra, szybko, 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 szybko. Dobra, mamy. I teraz możemy zbierać te zwykłe.
O, widz-, musimy uważać na światełka. Idziemy, zbieramy i za to dostajemy punkty. Mamy teraz tysiąc, tysiąc sześćset pięćdziesiąt punktów i to są tak jakby właśnie ta waluta. A więc dobra, idziemy sobie. Zbieram. O nie, zgi-, ja widzowie zginąłem, a i widzieliście chociaż jak to wygląda, jak zginiecie. Nie, nie kończycie gry, tylko po prostu resetujecie się, a te, te złe rzeczy wam wypadają. Więc nic się nie stało, jak tak się stanie, tylko po prostu wiecie. Bierzemy to, nasze dwa, dobra. Musimy postać, prawie bym znowu tutaj coś mi się stanie. Dobra, idziemy. szesnaście sekund zostało do gry, bo gra ma też swój czas. Nie jest ona jakby cały, widzicie, teraz jesteśmy w bezpiecznej strefie, to oni mogą stać, a my musimy, możemy chodzić. Nie ma problemu. I dobra. A więc no, to nie jest jakieś trudne. Dobra, mamy trzy sekundy, już nie zdążył. A więc dwa tysiące pięćset punktów, czyli dwa tysiące pięćset k-, k-, tych waluty dostaliśmy. I jest mega dobrze, nie ma biedy, dobra. A więc jest dobrze. I teraz, i widzicie, mamy dwa tysiące pięćset i więc, dobra, i jedziemy teraz dalej. Więc kupimy sobie teraz to. I buy. Dobra, mamy to, ale nie chcę tego wykorzystywać, tylko to zostawię sobie też na... Ma, mamy w inwentarzu teraz trzy prezenciki, które dwa zostawię sobie na zawsze. Ten zwykły prezent sobie pewnie otworzę kiedyś, ale to te dwa zostawię na pamiątkę po evencie, więc no, zobaczymy. Niedługo też kupię sobie więcej petów i takich rzeczy, więc oglądajcie odcinki, może niedługo będzie więcej, będę rozdawał też jakieś rzeczy, więc no... Możecie zobaczyć, tu mamy te jajeczka różne, więc no zobaczymy sobie, jak to będzie wyglądało. Więc my wróciliśmy teraz do miasteczka, jesteśmy już tutaj w miasteczku. I co? No i myślę, że to chyba wszystko dzisiaj w tym odcinku, bo już wszystko wam pokazałem, co trzeba było. Nie widzę, żeby coś tu jeszcze zostało, więc o, damy sobie launch kit od razu. Mamy też opcję, bo codziennie się jakby naresetuje, w-, codziennie w Adopt Me. A więc zobaczymy widzowie teraz, takie mam rzeczy, no damy jeszcze pi-, surową pizzę jeszcze raz naszej mrówce. Chcesz to jeszcze nie, ej, bo daje mi to nie chce jeść chyba, zobaczymy. Wybredna coś jest ta mróweczka niestety, dobra. Ale w tym odcinku widzowie to będzie na tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Myślę, że trochę się pobawiliśmy, więc no trzymajcie się tego odcinka, no i elo.